Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o sytuacji w Ministerstwie Obrony Narodowej i Spraw Zagranicznych, Lechu Wałęsie czy Traktacie Lizbońskim.
Tak z ręką na sercu to muszę powiedzieć, że ja też mam podobne podejrzenia, między innymi, między innymi z powodu takich dowcipów, jakie w kołach wojskowych krążą. Bo to też jakie rodzaje, jakiego rodzaju dowcipy sobie tam opowiadają ludzie, to można wywnioskować o nastrojach, jakie tam panują, prawda? No i opowiadają sobie taki, taką, taki dowcip, że poprzednio na czele Ministerstwa Obrony Narodowej stał psychiatra, a teraz stoi pacjent. Więc nie zapowiada to lojalności wobec cywilnego kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej. Raczej jest znakiem lekceważenia tego kierownictwa. To oznacza, to stwarza ryzyko, że w razie czego rzeczywiście rząd nie będzie kontrolował sytuacji. Nie będzie kontrolował nawet swoich sekretarek pan minister. Pan minister Waszczykowski zaprosił Komisję Wenecką do Polski, chociaż nie musiał. Nie wiem po co, dlaczego to zrobił. Po prostu nie potrafię tego zrozumieć, dlaczego to zrobił w sytuacji, kiedy nie musiał. No i teraz to dodatkowe dostarczył w ten sposób dodatkowej amunicji przeciwko własnemu rządowi. Ja uważam, że pan minister Waszczykowski nie zawsze chyba myśli, co robi. Nie zawsze myśli, co robi. To zresztą nie raz mu się zdarzyło, bo on niedawno był na Ukrainie i tam ze swoim odpowiednikiem wygłosił taką deklarację, że Polska razem z Ukrainą będą odkrywały prawdę w sprawie tragedii wołyńskiej i wyraził nadzieję, że nawet sprawcy się przyznają, więc rozumiem, ma nadzieję, że oni żyją jeszcze. No więc nie wiem, co on miał na myśli, ale nie o to chodzi. Pan minister Waszczykowski pojechał na Ukrainę w niecały miesiąc po uchwale podjętej przez polski Sejm. Sejm polski w tej uchwale nie miał najmniejszych wątpliwości, jak wyglądała prawda o tragedii wołyńskiej i kto za nią odpowiada. Więc jeżeli pan minister Waszczykowski w miesiąc niecały po tej uchwale jedzie na Ukrainę i zapowiada, że będziemy dopiero odkrywali prawdę i to wspólnie, to znaczy, że podważył uchwałę polskiego Sejmu. Za takie rzeczy, za coś takiego powinien natychmiast wylecieć z rządu. Natychmiast.
Więc nie wiem, dlaczego <laughs> tak się nie stało, ale utwierdziło mnie to w przekonaniu, że pan minister Waszczykowski nie zawsze myśli, co robi. Jak byłem we Włoszech, to taki ksiądz, Polak zresztą, który tam jest, zawiózł mnie na cmentarz. Nie wiedziałem, dlaczego mnie na ten cmentarz zawozi. Okazało się na grób Oriany Fallaci, żeby mi pokazać, gdzie jest pochowana. Także to, no oczywiście lampkę zapaliłem, no jakże.
Rozszyfrowała naszego Bolka. Miała wywiad, że to prost, prostak i bez żadnych zasad.
No ona go po, po, pozna, ta, poznała go, przejrzała go na wylot w jednej chwili, tak, nasze, tak, bez zasad i że nadęty taki głupek,
Tak, tak, powiedziała, że prostak i bez żadnych zasad. Tak, nadęty
No to
no tak.
bufon i prostak.
dlaczego Kaczyńscy tak długo nie mogli go rozpoznać?
Pro. Nie, myślę, że, myślę, wie pan, myślę, że go rozpoznali, tylko wydawało im się, że będą się mogli nim posługiwać, bo ja nie, ja nie jestem jakiś taki specjalnie przenikliwy, czy powiedzmy spostrzegawczy, a tam bym się tak nie przechwalał, ale w dziewięćdziesiątym roku na wiosnę byłem u Lecha Wałęsy, który wtedy jeszcze był, już się tam chciał kandydować na prezydenta, ale jeszcze był przewodniczącym w tym.
Tylko wyforowali go na prezydenta.
Kolega Ziembiński mnie poprosił, żebym go tam zawiózł, a ja go tak szanowałem, więc nie potrafiłem mu niczego odmówić. I go tam zawiozłem i on powiada, to chodź tam do, do tego, do gabinetu tam. Ja nie chciałem, ale potem myślę sobie właściwie dlaczego nie. No i poszedłem. Nie brałem udziału w rozmowie, tylko się przysłuchiwałem rozmowie tego Ziembińskiego z Wałęsą. I na tej podstawie przekonałem się, że Wałęsa to jest kretyn po prostu. Po prostu kretyn. I wychodzimy stamtąd i ja mówię do tego, mówię na miłość boską, co wy robicie? Co wy robicie takiego kretyna, windujecie na prezydenta państwa? Bo pamiętajcie się, bójcie się Boga. On mówi, nie, to robotnik, no to trzeba mu pomóc. I to... To byłem przerażony po prostu tym. W ogóle ja to się dziwię jednej rzeczy, że dyskusje tu jakieś się takie toczą, a nikt nie przejrzał traktatów. Do czego się Polska zobowiązała? Bo jeśli by się okazało, że się zobowiązała, że każdą decyzję naszej złotej pani, bez względu na to, jaka ona będzie, będziemy respektowali, to znaczy, że no to musimy, ale to znaczy, że ktoś nas tutaj zrobił w konia wcześniej i to z naszych dygnitarzy, prawda, że żeśmy zostali zdradzeni. No to jak tak, to trzeba wziąć tam ich, jak żyją, to trzeba ich wziąć pod sąd i na powróz i do góry, prawda? Za takie rzeczy to nie mogą bezkarnie uchodzić. No to tak jak Polska wysłała wojsko do Iraku i potem pan minister Klich wycofał tamto wojsko, więc zapytałem go publicznie: panie ministrze, wygraliśmy tę wojnę czy nie? No bo jak wygraliśmy, to gdzie są jeńcy, gdzie są łupy, gdzie są bramki?
No nie.
Zwłaszcza te bramki by się nam przydały, prawda? A jak żeśmy przegrali, no to kogo mamy postawić pod ścianę i pluton egzekucyjny wezwać, bo to nie może być tak, że państwo przegrało wojnę i nie ma winnych.
Jakie korzyści mieliśmy
No to tylko głuche milczenie mi było odpowiedzią, bo potem się zorientowałem, dlaczego tak było. To nie była wojna, tylko operacja pokojowa, a tej ani wygrać, ani przegrać nie, niepodobna, prawda? Celem moim nie jest to, żeby mnie lubili przedstawiciele jakiejś partii. Bo jakbym tego, jakbym chciał, żeby oni mnie lubili, to bym się zapisał do tej partii. Może bym został nawet jakimś dyżurnym, funkcyjnym, no to by mnie wtedy lubili, a przynajmniej by udawali, że mnie lubią, prawda, żeby mi się podlizać. Ale nie jest to moim celem, w związku z tym nie zapisuję się do żadnej partii, tylko znaczy uważam, że uważam się za publicystę i na tyle, na ile to jest możliwe oczywiście, moim celem jest przekazywanie tym, którzy chcą tego słuchać, tego, co uważam za prawdę. Tego, co uważam za prawdę, bo być może ja się mylę, więc skromnie powiadam przekazywanie tego, co uważam za prawdę. I tyle. I więcej, więcej żadnych celów nie mam. Na przykład w tej chwili od Państwa też nie oczekuję, że będziecie na mnie głosowali, bo nigdzie nie kandyduję. <laughs> Więc nie chcę od was niczego wyłudzić. <laughs> No więc tylko chcę coś powiedzieć, co Państwo pewnie być może uważacie za warte uwagi, skoro tu jesteście, prawda? I to tyle. Więcej żadnych ukrytych celów w tym nie mam. To, że tam mnie nie lubią, no trudno, no. Nie jest to, jak powiadam, moim celem. Już nic nie będę mówił na to.
Ale jak się panu redaktorowi daje w tych rozmowach w środę, w komentarzach w telewizji Trwam, tak fa fajnie komentować przyczynę tych naszych icków tyle, bo jak słuchałem rozmów niedokończonych, jak tylko jakiś telefon był, co na, na ich temat coś się mówiło, to zaraz wyłączyli. A pan od dłuższego czasu pan zawsze komentarze słucham i daje pan, <laughs> że pana nie, nie wyłączają i pozwalają na to.
To nie jest, to nie. Proszę pana, no to jak, jakby mnie zaczęli wyłączać, to bym już zakończył współpracę.
No tak, ale to...
No bo po co wtedy? Jasne, jak, jeśli redaktor lepiej wie, co ja powinienem mówić, no to niech sam mówi.
Ale to, to nie, to nie wszyscy tak, nie wszyscy tak.
Prawda? I jeżeli on, jeżeli on mnie zaprasza, jeżeli on mnie zaprasza, to pewnie dlatego, że uważa, że ja jeszcze lepiej wiem, co trzeba powiedzieć.
Od niego.
No nie od niego koniecznie, ale, ale też wiem, co trzeba powiedzieć.
Ale to jest super.
Ja kiedyś to tak, to w Polsce się upowszechnia taka ubecka maniera w mediach.
Tak, tak.
Bardzo niedobra. Zapoczątkowała to pani Olejnik, nasza stokrotka resortowa, że ona jak ro, nie rozmawia ze swoimi gośćmi, tylko ich przesłuchuje. Przesłuchuje ich. Żeby się, żeby się przyznali. I ja, to mnie strasznie ta maniera irytuje, więc jak kiedyś za pośrednictwem swojego tam sekretarza, pani Olejnik chciała mnie zaprosić do jakiegoś programu swojego, to, to on zadzwonił, on zadzwonił do mnie, ja powiedziałem, dobrze, chętnie przyjdę, ale, mówię, porządek musi być. Proszę mi przysłać wezwanie na piśmie z numerem sprawy i z zaznaczeniem, w jakim charakterze mam być przesłuchany, czy świadka, czy podejrzanego. Mówię, porządek musi być. No to już to był ostatni telefon.
To już ona nie zaprosiła.
Tak, no już więcej nie. No ale to bardzo dobrze, bo to...
Ale to się nie ma co dziwić, bo ona miała
No po, ta, kiedyś pani, ta, pani Eliza Michalik,
esbeckich rodziców, to ona nie, to ona była przyzwyczajona do przesłuchań.
kiedyś pani Eliza Michalik mnie też tam do jakiegoś programu zaprosiła. No i a, o aborcji chyba było. No i moje odpowiedzi jej się nie podobały. I zaczęła mnie sztorcować. I ja mówię, pani Elizo, no o co pani chodzi? Jak pani lepiej wie, co ja powinienem odpowiadać, to po co mnie pani zaprosiła? Niech pani stawia pytania, a potem niech pani sama odpowiada, jak pani tak dobrze wie. Po co ja tu jeszcze jestem potrzebny? <laughs> Ona mówi, no i jak zadzwoniła po raz tam kolejny właśnie taki jej tam jakiś asystent. Ja mówię, nie przyjdę, bo pani Michalik nie umie rozmawiać ze swoimi gośćmi. Ona za godzinę zadzwoniła do mnie i mówi tak, proszę pana, obejrzałam to nagranie, rzeczywiście zachowałam się nieprofesjonalnie. No to ja mówię, jak pani tak uważa. No i mówi co, i przyjdzie pan? Ja mówię, jak pani tak uważa, to przyjdę w takim razie. Powstrzymywała się siłą woli, to widziałem, ale żeby tak mi nie przerywać pół słowa, ale widziałem, jak dużo <laughs> ją to kosztowało.
Niech się gotuje.
Ale to no, trzeba, ja się dziwię, że inni ci delikwenci, którzy tam chodzą na przesłuchania T V N-u, nie poproszą pani Olejnik czy kierownictwa tej stacji, żeby im takie na piśmie przysyłali, tak właśnie jak to było. Zalecał to jeszcze w latach siedemdziesiątych Czesław Bielecki napisał taką broszurę Mały Konspirator, jako ma pod pseudonimem Maciej Poleski, żeby właśnie jak wzywają na milicję, to żeby prosić o te Żeby to wszystko było zgodne z kodeksem postępowania karnego, a nie tam, że wzywają w sprawie urzędowej. Nie w sprawie urzędowej, bo jest to istotne i dzisiaj nawet, i dzisiaj nawet, dlatego że jeżeli ktoś jest wezwany na przesłuchanie, to powinien zostać poinformowany, w czyjej sprawie jest przesłuchiwany. Dlatego, że jeśli na przykład podejrzanym jest osoba bliska jemu, to on może odmówić zeznań. A jeżeli on nie wie, kto jest podejrzany, to nie może korzystać ze wszystkich praw, które kodeks postępowania karnego mu przyznaje. Więc to jest, nie jest jakiś taki akt samowoli, tylko po prostu trzeba korzystać ze swoich praw, warunek korzystania ze swoich praw.
Jak pan redaktor ocenia na przykład ten Dzień Islamu w Kościele katolickim? To jest oznaka słabości, ulewności?
Proszę pana, no to tak samo jak Dzień Judaizmu. Tak samo jak Dzień Judaizmu. Jak ktoś nie może wytrzymać bez judaizmu, to niech przejdzie na judaizm i nie zawraca nam głowy. Proszę bardzo.
To, to znaczy, może jeszcze dokończę, bo to, jakie zamysły mają Stany Zjednoczone na temat Europy Środkowej, mogliśmy się dowiedzieć już parę lat temu, oglądając w YouTubie, na, na kanale YouTube, wykład profesora Friedmana dla narybka politycznego Stanów Zjednoczonych, który bardzo się obawiał zjednoczącej się Europy, która mogłaby, w te, jak sparafrazuję go, technologia niemiecka połączona z potencjałem rosyjskim mogłaby zdetronizować dobrostan Stanów Zjednoczonych. Ale nie o tym chciałem mówić, bo można by to było jeszcze rozszerzyć na Chiny sypiące sobie wyspy na Morzu Południowochińskim i Amerykanów, którzy robią sobie super nowoczesne z działkami laserowymi, tudzież magnetycznymi działkami statki, które za pomocą magicznych łapek chińskich hakerów zderzają się ze sobą. Akurat te, które wpływają na tereny Morza Południowochińskiego. Ale chciałem opowiedzieć o brzytwie, bo mówi Pan dużo o agenturze o, w Polsce. No, ja bym się bardzo zdziwił, gdyby w Polsce coś takiego nie istniało, bo byśmy byli chyba jedynym krajem, w którym nie ma agentów, którzy za drugiego, z drugiego rzędu trybun rządzą frontmenami, czyli tymi, którzy dają gębę ca- całej tej polityce. Ale chciałem opowiedzieć o brzytwie, która została przełożona z, może nie powinienem używać tego słów, z genitaliów Lecha Wałęsy i firmy, której on dawał gębę, na Drugie genitalia, mianowicie jak to się odbyło, wiemy, jakie były haki na Lecha Wałęsę. Sprawa pani Kiszczakowej ujawniła. Ja bym chciał tylko zasygnalizować, że obecny rząd też nie jest niezależny. Tym, tą brzytwą to jest przykry wypadek lotniczy, jaki miał miejsce i prawda o tym będzie sznurkiem, na którym, czy kagańcem, na którym będzie obecny rząd wodzony podle widzimisię, tak jak to miało miejsce podczas sterowanej demokracji i przewrotu w latach dziewięćdziesiątych na naszym terenie.
Proszę pana, no trochę mnie tutaj zbija z tropu to, że pan mówi takimi aluzjami, które nie są dla mnie dostatecznie czytelne. Ja jestem prostym człowiekiem i trzeba mówić do mnie normalnie, a nie tak, takimi aluzjami, zwłaszcza takimi trudnymi do, wie pan, oceny, bo ja no, kiedyś poznałem Lecha Wałęsę, ale nie aż tak dobrze, że mu zaglądać w genitalia, co on tam ma przyłożonego do nich, więc trochę trudno mi jest to zweryfikować, co pan do mnie mówi, ale yy, dobrze.
Podejrzewam, że z pana inteligencją wyłapał pan tą ironię.
O, bardzo dziękuję. Niech pan nie przecenia mojej inteligencji, wie pan, to ja tak, jak to mówił Franciszek Książę de La Rochefoucauld, nikt nie jest zadowolony ze swojej fortuny, każdy ze swego rozumu, więc ja nie jestem żadnym wyjątkiem tutaj. Ale wróćmy do rzeczy. Otóż ma pan rację, proszę pana, że ja w ogóle muszę się przyznać, że ja nie tylko nie jestem ultrasem demokracji, ale w ogóle nie wierzę w autentyczność demokracji politycznej. W dobie totalnej inwigilacji utrzymywanie, zwłaszcza w państwach, które dysponują bronią jądrową, że tam dopuszcza się nawet teoretycznie możliwość, że ulica będzie decydowała o tym, kiedy ta broń zostanie i przeciwko komu użyta, po prostu nie wierzę w taką możliwość. Nikt na to nie pozwoli. Nikt na to nie pozwoli. A tak, takie przedstawienia się urządza, żeby no, ludzie mieli tam poczucie, że coś od nich zależy i tak dalej. To oczywiście czemu nie? Zawsze to pierwszorzędni fachowcy to robią. Powiem tak, że państwami musi ktoś rządzić. Państwem musi ktoś rządzić. To chyba jasne, że musi, prawda? No i do rządzenia państwem są potrzebne dwie rzeczy. Siła i wiedza. Jedno i drugie, jednym i drugim dysponują tajne służby. No i to nic złego nie jest, że one rządzą. To są takie dwa modele, naj, najogólniej rzecz biorąc można tutaj nakreślić. Jeden model turecki, a drugi zachodni.
Kiedy Kemal Ataturk modernizował Turcję, no to już były lata dwudzieste i panowała moda na demokrację, takie gusło było, że wszystko musi być tutaj demokratyczne, więc on to rozumiał i tym Turkom swoim powiedział, no jak już nie możecie wytrzymać bez demokracji, to dobrze, tam się partie zakładajcie, kotłujcie się tam, wybierajcie i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. Jak wygrywa nie ta partia, co ma wygrać, to armia mówi, o zaraz, zaraz, tu nieprawidłowości były, tu wracamy, powtarzamy, aż wreszcie jest tak, jak ma być i tego. To jest takie brutalne, chamskie, i te, ale no działa. Przynajmniej do niedawna działało. W, w Europie Zachodniej jest to trochę inaczej, w Ameryce też. Jak to jest, to bardzo ciekawe, bardzo taki ciekawy pogląd przedstawia były szef wywiadu francuskiego, hrabia Aleksander de Marenches. Jest taki wywiad rzeka z nim, przeprowadza go pani Krystyna Okręt. Ona prywatnie jest naturalną przyjaciółką byłego ministra spraw zagranicznych Francji Bernarda Kouchnera, więc pani bardzo dobrze tam w polityce zorientowana, bardzo inteligentna. No i wypytuje tego Aleksandra de Marenches o różne rzeczy, między innymi pyta go w pewnym momencie, proszę pana, to jest przetłumaczone na język polski pod tytułem Sekrety szpiegów i książąt. W pewnym momencie go pyta, proszę pana, z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki oburzony mówi, proszę pani, co pani mówi? Jacy konfidenci? Konfidenci są w policji. U nas żadnych konfidentów nie ma. U nas są honorable correspondants. No więc ona mówi, przepraszam, nie chciałam pana tu urazić, ale to, to, to w takim razie z jakich środowisk pańscy honorable correspondants się rekrutują, więc on już udobruchany powiada, ach, proszę pani, z najróżniejszych, może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu. Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant wywiadu i on mówi o tym jako o rzeczy zwyczajnej. No to ja muszę sobie postawić pytanie, w jaki sposób dochodzi do zwerbowania takiego dygnitarza. Co? Do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, przychodzi werbownik z wywiadu, bez pukania wchodzi do gabinetu, bez zaproszenia siada na fotelu, nogę na nogę zakłada i ekscelencji opowiada, tu papierek do podpisania macie, że zachowacie w tajemnicy, tu pseudonim taki a taki, a tamten się zrywa na równe nogi, mówi co? Bierze fotel tam Ludwika piętnastego, roztrzaskuje temu werbownikowi na łbie i karetka go z roztrzaskaną głową wywozi na sygnale. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego się zdarzyło w Pałacu Elizejskim. Nigdy.
No to jak nie tak, to jak? Się to, a jakoś się musi to dokonywać, prawda? Otóż wydaje mi się, że tak się to dokonuje, że do takiego ambicjonera młodego przychodzi pan albo panowie i powiadają jemu tak: proszę pana, my tu od pewnego czasu się panu przyglądamy. Pan bardzo ciekawe rzeczy mówi. Jesteśmy pewni, że w przyszłości odda pan nieocenione usługi Republice, ale sam pan rozumie, więc jak on rozumie, to zaczynają do niego spływać pieniądze, nieduże, ale takie, które pozwalają mu na prowadzenie jakichś kampanii politycznych. Media zaczynają się nim interesować, robią z nim wywiady, on zaczyna bywać tam w telewizji, wychodzi z anonimowości, staje się politycznym celebrytą i zostaje radnym miejskim, potem merem, później deputowanym do parlamentu, później senatorem, później ministrem stanu, a potem nawet prezydentem, tak jak pan Emmanuel Macron. A co to komu szkodzi, jak prezydent jest przewidywalny? No i to jest takie trochę eleganckie.
W tamtym kręgach można otwarcie mówić o istnieniu wolnomularstwa.
To wie pan, jasne, że można, ale tu ja myślę, że tam wolnomularze też są infiltrowani, bo to wie pan, wolnomularze nikogo na śmierć nie skazują, a w, w tym wywiadzie to jak ktoś się nie słucha, to żaden sąd się tam nad tym nie rozwoli, tylko ucinają mu łeb i tyle. I na tym od tego nie ma żadnego odwołania. Otóż na czym polega różnica między sytuacją w państwach poważnych i sytuacją w Polsce? Na tym, że w państwach poważnych tajne służby służą swojemu państwu, bo wiedzą, że innego nie będą miały, że jak to państwo będzie silniejsze, będzie miało lepszą pozycję międzynarodową, to i ich możliwości będą. To jest dodatnie sprzężenie zwrotne. Tymczasem nasz problem polityczny polega na tym, że nasze, nasi bezpieczniacy od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wysługują się komu innemu. I to mówię, że Polską rządzą trzy stronnictwa, ruskie, pruskie i amerykańsko-żydowskie, a nie ma żadnego polskiego. No i to jest nasz problem. To. A to, wie pan, demokracja to mój Boże, cóż to za... No, jasne, że musi być jakieś przedstawienia, muszą być i tak.